Blisko 200 przedstawicielek płci pięknej z terenu gminy Kobyla Góra wzięło udział w gminnych obchodach Dnia Kobiet, jakie odbyły się w niedzielę 5 marca. Panie spotkały się w auli Szkoły Podstawowej, by uczcić swoje święto, porozmawiać, pośmiać się, odpocząć, a przy okazji trochę się zabawić.
Tak, staramy się, aby co roku odbyła się taka impreza w naszej gminie. Tym bardziej, że te imprezy przyjęły się już od kilku lat. Podczas pandemii tylko nie odbywały się te uroczystości, ale wróciliśmy do nich i jak widać, że panie tęsknią za takimi imprezami. No jak zawsze staramy się, aby podczas tego spotkania panie się troszeczkę rozerwały, dlatego też staramy się, żeby zawsze był jakiś artysta w różnej formie, który w jakiś sposób rozbawi panie, a panie zapomną o powiedzmy dniu codziennym, tej swoich obowiązkach i pracy, które mają bardzo dużo.
Mieszkanki gminy Kobyla Góra zasiadły przy kolorowo zastawionych stołach. Dla nich były życzenia, kwiaty i ogromny tort serwowany z rąk europoseł Angeliki Możdżanowskiej, starosty Lecha Janickiego, wójta Wiesława Berskiego i sołtysa Kobylej Góry Piotra Gałęckiego. Organizatorzy wydarzenia dali też popis wokalny, wyśpiewując z myślą o paniach gromkie 100 lat.
Pozwolę sobie paniom podziękować. Podziękować za te 365 dni w roku. Pani pracy, zaangażowania, kreatywności, uśmiechu, energii i dobroci, którą jak dzielicie, ona się mnoży.
Angelika Możdżanowska nie ukrywała, że lubi wracać do Kobylej Góry.
Ponieważ to jest pierwsza gmina i pierwszy wójt, który zdecydował się realizować tą politykę, która zawsze była mi w sercu. Godzić życie rodzinne z życiem zawodowym.
Chodziło oczywiście o budowę w 2015 roku z ministerialnego programu Maluch Plus żłobka w Mąkoszycach. Ze specjalnym apelem dla pań zwróciła się również ze sceny stojąca na czele Kobylogórskiego Ośrodka Kultury Izabela Frankowska-Grabarczyk.
Kochane kobitki, szanujcie się przede wszystkim same, dbajcie o siebie, róbcie dla siebie wszystko, co wam jest miłe, bo jeżeli my tak naprawdę od serca o siebie nie zadbamy, to ci panowie, no powiedzmy sobie szczerze.
Imprezę poprowadził niezawodny jak zawsze Sławomir Janelt, który potrafi rozruszać każde wydarzenie. Wisienką na torcie był występ Mariusza Ambrożuka, muzyka akordeonisty włoskiej wokalistki Ingrid oraz uczestnika programu telewizyjnego Jaka to melodia.